Witamy serdecznie na mszy świętej porannej z kaplicy Domu Parafialnego przy parafii świętego Ignacego na Stamford Hill w Londynie. Tę mszę świętą będę sprawował w wyznaczonej intencji. Wy także pomyślcie o swoich intencjach, o tym, co wy przynosicie przed ołtarz, na ołtarz dzisiejszego, dzisiejszej liturgii. A dziś w kościele wspominamy świętego Marka Ewangelistę, święto. E, módlmy się też za wszystkich Marków, których znamy. Niech im Pan Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Dziś w Ewangelii usłyszymy, że tym, którzy wierzą, towarzyszą wielkie znaki. Na początku może przeprośmy Pana Boga za te wszystkie momenty niewiary i te momenty, kiedy nie ufaliśmy temu, że możemy być Jego mm, apostołami, Jego uczniami i tymi, którzy głoszą Jego zmartwychwstanie.
Panie, który przebaczyłeś skruszonemu Piotrowi, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który obiecałeś dobremu łotrowi Królestwo Niebieskie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który zesłałeś apostołom Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego.
Amen.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Pokój ludziom.
Chwalimy Cię,
Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty powierzyłeś świętemu Markowi Ewangeliście misję głoszenia dobrej nowiny. Spraw, abyśmy dobrze korzystali z jego nauki i wiernie naśladowali Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi, wszyscy wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, pokornym zaś daje łaskę. Upokorzcie się więc pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze przeciwstawiajcie się jemu. Wiecie, że te same cierpienia ponoszą wasi bracia na świecie. A Bóg wszelkiej łaski, ten, który was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, gdy trochę pocierpicie, sam was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen.
Krótko, jak mi się wydaje, wam napisałem przy pomocy Sylwana, wiernego brata, upominając i stwierdzając, że taka jest prawdziwa łaska Boża, w której trwajcie. Pozdrawia was ta, która jest w Babilonie razem z wami wybrana, oraz Marek, mój syn. Pozdrówcie się wzajemnym pocałunkiem miłości. Pokój wam wszystkim, którzy trwacie w Chrystusie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Będę na wieki sławił łaski Pana.
Będę na wieki sławił łaski Pana.
Będę na wieki śpiewał o łasce Pana. Moimi ustami Twą wierność będę głosił przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska, utrwaliłeś swoją wierność w niebiosach.
Będę na wieki sławił łaski Pana.
Niebiosa wysławiają cuda Twoje, Panie, i Twoją wierność w zgromadzeniu świętych. Bo któż na obłokach będzie równy Panu, kto z synów Bożych będzie doń podobny.
Będę na wieki sławił łaski Pana.
Błogosławiony lud, który umie się cieszyć i chodzi, i chodzi, Panie, w blasku Twojej obecności. Cieszą się zawsze Twoim imieniem, wywyższa ich Twoja sprawiedliwość.
Będę na wieki sławił łaski Pana.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
My głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest mocą i mądrością Bożą. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie.
Tobie, Panie.
Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Z pierwszego czytania yy, można wziąć kilka takich ważnych elementów yy, wiary i, i w ogóle wspólnoty. <clears throat> To jest pokora, troska, czujność i pokój. I jakbyśmy pomyśleli trochę o nich z naszej perspektywy, to może okazać się, że że te wskazówki, które daje święty Piotr Apostoł, no są szalenie ważne, ale też szalenie trudne. Bo być pokornym wobec, wobec drugiego człowieka dzisiaj, no to, to jest bardzo trudne w, jakby w kontekście czy zamknięcia, czy, czy takiego przesycenia wzajemnością, czy wręcz takiego, takiego klaustrofobicznego bycia razem. I z tego na pewno budują się nasze troski i niepokoje. W naszym dzisiejszym świecie jest mnóstwo takiego, no też lęku o przyszłość i lęku o teraźniejszość. A święty Piotr mówi, jeśli macie troski, to przerzućcie je na Pana. No, oczywiście myślę, łatwiej powiedzieć niż, niż, niż zrobić. Do tego dorzuca taką czujność, bo bardzo łatwo jest odkleić się od tego, co wartościowe i bardzo łatwo jest szukać wytłumaczenia rzeczywistości i świata w jakiejś pseudonauce i, i pseudowierze. Dzisiaj y, święty Piotr mówi, że to, co wartościowe, pochodzi od Boga i powinno być w nim złożone. I kończy to te wszystkie instrukcje takim wezwaniem do pokoju. Pokój wam wszystkim, którzy trwajcie w Chrystusie. I chciałbym y, pomyśleć o tych czterech elementach też w kontekście dzisiejszej Ewangelii, która mówi o znakach, które będą towarzyszyły tym, którzy uwierzą w Jezusa Chrystusa. Ewangelista mówi o znakach, które, <clears throat> które, którymi są złe duchy, wy, wypędzanie złych duchów, e, mówienie w językach, e, branie do rąk węży, e, trucizny i to wszystko jakoś nie wpływa na życie i zdrowie e, tych, którzy głoszą Jezusa, a na dodatek jeszcze oni potrafią uzdrawiać. I w tym wszystkim, jeśli nie pojawi się pokora, troska o drugiego człowieka, czujność przed złym duchem i pokój Chrystusa, który umacnia nas w wierze, te znaki nas, nam nie będą nigdy towarzyszyły. Nie chodzi tylko o złe duchy takie, które, które są opętaniami. Nie chodzi tylko o języki, które towarzyszą tym, którzy modlą się w językach. Nie chodzi tylko o węże i trucizny, które będą nam towarzyszyły na przesłuchaniach i, i w różnych sytuacjach próby naszej wiary. I nie chodzi tylko o uzdrowienia, kiedy ktoś wstaje z wózka w czasie modlitwy. Myślę, że w tym wszystkim chodzi też o, o ducha pychy, o ducha lęku, O język nienawiści, o truciznę nienawiści i chciwości, o uzdrowienie także relacji i uzdrowienie życia, które mamy. W tym wszystkim potrzebujemy i pokory, i troski, i czujności, i pokoju Chrystusa. Te znaki, jeśli odkryjemy w sobie to, że jesteśmy jakoś obdarowani i towarzyszą nam w życiu, one nie tylko mają przekonać tych, którzy są wokół nas, ale one także mają przekonać nas samych, że jesteśmy złączeni z Jezusem Chrystusem. Dlatego wam, wam i sobie też bardzo życzę tego, żebyśmy, żebyśmy odnajdywali znaki zmartwychwstałego w naszym życiu. To jest niesamowicie ważne, żebyśmy mieli doświadczenie wypędzenia złego ducha, mówienia językiem, który jest nowym językiem, nie bania się trucizny, no i mieć doświadczenie uzdrowienia jakiegoś elementu życia. Troszczmy się o sobie nawzajem, bądźmy czujni, szukajmy pokoju, szukajmy pokory. Niech znaki Chrystusa zmartwychwstałego towarzyszą naszym, naszemu życiu. Teraz do Pana zanieśmy nasze modlitwy. Prosimy Cię, Panie, najpierw za cały Kościół Święty, aby wszystkim narodom głosił Chrystusa zmartwychwstałego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Franciszka, o wszystkie potrzebne dla niego łaski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich chorych i cierpiących, aby Pan dał im ukojenie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za lekarzy, tych wszystkich, którzy pracują w służbie zdrowia, aby Pan dawał im siłę do pracy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny oraz za te rodziny, gdzie jest przemoc, uzależnienie, agresja, niepewność, brak stabilności, aby Pan posyłał tam swojego Ducha Świętego, posyłał swoje anioły, które będą zmieniały sytuację. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W chwili ciszy polećmy Panu nasze osobiste intencje.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię też, Panie, w intencji tej mszy świętej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I módlmy się za nas, abyśmy widzieli i szukali, żebyśmy szukali i znajdowali znaki, które towarzyszą naszemu, naszej przynależności do Chrystusa Zmartwychwstałego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący wieczny Boże, prosimy Cię, wysłuchaj nasze modlitwy i daj nam poznać, że jesteś Bogiem dobrym i wielkim, który żyje pośród nas teraz i na wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przez to misterium wina i wody daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Oby mnie, Panie, z moich win. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże, oddając cześć świętemu Markowi, składamy Tobie ofiarę uwielbienia i pokornie Cię błagamy, aby Twój Kościół wytrwale głosił Ewangelię. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu, Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty zbudowałeś Kościół na fundamencie apostołów, aby na świecie był trwałym znakiem Twojej świętości i głosił wszystkim ludziom dobrą nowinę o zbawieniu. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając.
Święty, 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 Pan zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Wincentym oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Markiem, z ojcem Ignacym i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Módlmy się wspólnie, tak jak nas nauczył nasz brat, Jezus Chrystus. Ojcze nasz.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim,
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży.
który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godna, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ale Panie, Ty do swoich uczniów powiedziałeś: jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Dzisiaj prosimy Cię, abyśmy doświadczali tej jedności Twojej obecności w naszych czasach, w naszych domach i w naszym życiu. Niech ta Komunia Święta, którą chcemy przyjąć w sposób duchowy, przemieni nasze życie i, daj na, i da nam rozpoznać znaki, jakie towarzyszą naszej wierze. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech sakrament przyjęty w Twoje, niech sakrament przyjęty z Twojego ołtarza nas uświęci i umocni naszą wiarę w Ewangelię, którą głosił święty Marek. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Dziękujemy za obecność na tej mszy świętej. Jutro zapraszamy na mszę świętą o godzinie dziesiątej w języku polskim i o jedenastej trzydzieści w języku angielskim. Jeśli ktoś zapomniał już angielskiego, to to jest dobra możliwość, żeby coś tam sobie przypomnieć. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i weekendu. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Pozostańcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.